Na temat Nibiru powstało mnóstwo teorii i dość zaskakujących przemyśleń. Słowo Nibiru pojawiło się w babilońskim eposie Enuma Elish, czyli poemacie o stworzeniu świata, który powstał najprawdopodobniej pod koniec drugiego tysiąclecia przed naszą erą. Naukowcy twierdzą, że Nibiru jest tam ukazany jako gwiazda polarna, choć wyjaśnienia są dość różne. Babiloński epos o powstaniu świata przedstawia dość nieprzyjemną wizję świata, jaką ma być przeznaczenie każdego człowieka, czyli tylko służenie bogom. Epos opisuje, iż najwyższy bóg magii i wody Marduk przemienił się w gwiazdę, czym dał znak swojej mocy. Epos opisuje Nibiru jako ciało strzegące przejścia nieba i ziemi. Mul Apin, czyli mezopotamski tekst astronomiczny, opisuje znowu Nibiru dwuznacznie. Większość naukowców myśli, że Nibiru jest tu ukazane jako Jowisz, który dzieli nieboskłon na pół i przemierza niebo. Zupełnie inną wizję Nibiru przedstawił za to Zacharia Sitchin, twórca paleoastronautyki, czyli dziedziny wiedzy zajmującej się kontaktami ludzi z obcymi cywilizacjami. Zacharia napisał książkę pod tytułem 12 planeta, w której przedstawił dość kontrowersyjne informacje, jakoby w Układzie Słonecznym występowała tajemnicza planeta, która obiega Słońce w ciągu 3600 lat. Planeta jest zamieszkana przez rasę obcych znanych jako Anunnaki. Kiedy poprzednio Nibiru uderzyło w Ziemię, mieli na nią zejść Anunnaki, których spotkanie zostało opisane na tablicach Sumerów. Anunnaki mieli się tu pojawić, poszukując złota, które było im niezbędne do polepszenia powłoki wokół Nibiru, która została znacznie zniszczona, gdy ich planeta uderzyła o Ziemię. Istoty te miały być rasą obcych o niezbyt przyjaznym usposobieniu. Byli zazdrośni, lubowali się, kiedy ktoś składał im ofiary i traktowali innych jako bezwartościowe istoty, których głównym przeznaczeniem jest służenie im za wszelką cenę. Początkowo do wydobywania wykorzystywali swoje inne istoty, Igigi, którzy jednak po czasie ciężkiej pracy postanowili się zbuntować i przestali pracować. Gdy więc Anunnaki, którzy według mitologii Sumerów mieli mieć w sobie ogromne przekonanie o swojej wyjątkowości, a wręcz boskości, stracili swoich pracowników, postanowili stworzyć kolejnych. Były to bardzo skomplikowane prace manipulacji genetycznej, w której zapłodnili komórkę jajową małpy człekokształtnej, a następnie umieścili ją w ciele samicy z ich gatunku. Niestety nie do końca ta metoda się sprawdziła, bowiem potomstwo, które powstało z tych praktyk, miało bardzo spore problemy z nerkami i wątrobą, a co gorsza było bezpłodne, a Anunnaki bardzo zależało na stworzeniu istot, które będą mogły zwiększać swoją ilość, dzięki czemu zyskają więcej pracowników.
Z czasem dopiero kolejne prace obcych nad DNA doprowadziły do stworzenia człowieka takiego jak my. Ludzie mieli dla nich nie tylko wydobywać złoto i minerały, ale także budować miasta. Nibiru, określany też jako planeta X, ma w dużym stopniu przypominać Słońce. Dlatego też według teorii czasami na niebie mają pojawiać się dwa słońca, gdyż tylko jedno z nich jest gwiazdą centralną Układu Słonecznego, natomiast drugie to Nibiru, które ma powoli zbliżać się do Ziemi. Wiele z teorii o Nibiru łączy się z przekazami z apokryfu, który nie pojawił się w oficjalnej Biblii, a konkretnie chodzi tu o Księgę Henocha. To tam ma być ukazane zejście na ziemię mieszkańców Nibiru, którzy zostali przedstawieni jako anioły, które upadły i oddały się uciechom cielesnym z ziemskimi kobietami. Tak powstali Nefilim, którzy często są łączeni z gigantami. Jednak coraz więcej teorii zakłada, że to właśnie wtedy mieli powstać ludzie gady, czyli istoty przypominające połączenie ludzi i gadów, które po dziś dzień używają swojej zdolności do przemiany i wcielają się w rolę najbardziej wpływowych ludzi. Na przykład prezydentów czy także gwiazd muzyki, którzy potrafią wpływać na swoich fanów i próbują przejmować władzę nad naszą planetą. Ich planem jest wprowadzenie nowego świata, w którym ludzie będą w pełni kontrolowani i zostaną im wszczepione specjalne urządzenia, dzięki czemu nikt nie będzie mógł nic kupić ani sprzedać. Co więcej, takie urządzenia mają zawierać jakiś rodzaj substancji, która odbierze życie każdego, kto będzie sprzeciwiał się nowemu światu. Zapis na temat tego ma również znajdować się w Biblii, a konkretnie w Apokalipsie świętego Jana, w której jest opisany świat, w którym nikt nie będzie mógł nic kupić ani sprzedać, bez znamiona bestii. Ludzie gady mieli pojawić się już w wielu różnych kulturach. W Biblii jako mówiący wąż, czy na przykład w hinduizmie jako nagowie, czyli wężokształtne istoty, albo też w islamie, gdzie występują jaszczurze istoty zwane jako dżiny, które powstały z ognia bez dymu i spełniają życzenia. Zawsze jednak w tych życzeniach jest jakiś haczyk. Ludzie gady oprócz zdolności zmiany kształtu mają objawiać także umiejętności empatyczne, zwłaszcza co do tych negatywnych emocji, a także pochłaniania złych uczuć jak strach. Dlatego to ludzie gady mają stać za wieloma zdarzeniami bardzo przykrymi na świecie, które wywołują lęk u ludzi, a przez to oni sami karmią się tą energią. Warto wspomnieć, że Nibiru, które według wielu teorii pewnego dnia ma zderzyć się z Ziemią, jeszcze przed uderzeniem, doprowadzać będzie do wielu katastrof i przerażających zdarzeń, które mamy obserwować już dziś, jak zmiany pogody, tsunami, wybuchy wulkanów czy tornada. To bliska obecność Nibiru ma doprowadzać do chaosu, a co najważniejsze, gdy planeta X uderzy w nas, nie tylko będzie to miało katastrofalne skutki, ale też zajdą wtedy z niej Anunnaki.
Czego będą chcieli tym razem? Nie można oczywiście popadać w panikę, gdyż Nibiru jako planeta to tylko teoria. A co do postaci Zacharii Sitchina, który napisał książkę na temat 12. planety, jest dość sporo niejasności. Naukowcy uważają jego teorie za zwykłe bajki, a nawet wyliczają w nich wiele błędów, jak fakt, iż Zacharia uważa, iż mieszkańcy starożytnej Mezopotamii znali wszystkie planety, które mieszczą się w Układzie Słonecznym. Faktem jest jednak, że ich teksty opisują tylko kilka z nich. Inni znowu uważają, że ludzie, którzy chcą zdobyć władzę na świecie przez takie informacje, specjalnie wzbudzają masę emocji i zszokowania, by przygotować świat na projekt Blue Beam, który ma stworzyć na niebie iluzję Mesjasza lub obcych, by oszukać nas wszystkich i przez to przejąć nad światem władzę. To oczywiście teorie, ale tajemnicze zjawisko, jakie sfilmowała satelita NASA SDO-AIA 304, może sporo mówić prawdy na temat Nibiru. Wszystko miało miejsce 20 sierpnia 2022 roku, kiedy to zarejestrowano obiekt, który pojawił się przez pewien czas między kamerą a Słońcem. Czy jest to tajemnicza Nibiru? Test nowego drwala z maka z plackiem ziemniaczanym. Link do filmiku w opisie. Test nowego drwala z maka z plackiem ziemniaczanym. Link do filmiku w opisie.